Udało ci się, Frank. W sumie to nam się udało. Ty wiesz, że Mandaryna się o tym dowie, nie?
Już wie.
No właśnie. Więc może być przypał. W sensie mamy d- nowych ludzi, ale wiadomo, że pan Nick to pan Nick.
No spokojnie. Kurwa, panienka za tyłem tam ten parkuje.
Panienka lepiej jeździ od ciebie.
Bo ja nie jeździłem przez tyle lat.
No nie wiem. No dobra, poczekajmy, bo oni tam chyba jeszcze mszę mają. Ile ich zginęło w tej wojnie? Gangu?
Jeszcze liczb nie mam. Tam Molly miała leczyć niektórych i tak dalej.
No jest stuwa? Myślisz?
No, nie mam pojęcia. Nawet nie znałem liczebności ich gangu, więc nie mam pojęcia, jak to określić. Ale na pewno sporo.
To ja... Gdzie my tego C K M-a schowamy?
Buchota trochę tam, co nie?
Gdzieś, gdzieś na garażach się go schowam.
Nie.
Wynajmij się jakiś.
No, idę. Cześć. Najserdeczniejsze kondolencje.
Witamy.
Cześć Suzy, cześć Frank.
Tam, tam.
Yy... Cóż, można powiedzieć, że zaczyna się nowy etap w waszym życiu i musimy wam pokazać kilka rzeczy. Sorry, że akurat w taki dzień, gdzie powinniście yy, przeżywać to razem, ale musimy to teraz zrobić, gdyż no mamy, są, są, są pewne komplikacje, więc no. Wsiadać do auta, jedziemy na mały Seul do nas.
Mm. No dobra, miejmy już to z głowy.
Frank, wsiadaj.
Już, już. Przepraszam.
Dobra, niech, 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 niech siada do przodu, jak chce. Dobra. Jak się trzymacie?
No, u mnie to wszystko w porządku. Ja już po pięciu, <clears throat> po pięciu nieudanych związkach.
No ale to jest coś innego niż śmie śmier śmierć chłopaków, nie?
Ale, ale kto powiedział, że to, by, że to była zdrada? To podczas akcji było. Się trafił jeden taki fajny, ale miał tam swoje za uszami, no i trzeba było zakończyć.
A ty, Wiktor? Jak u ciebie?
Pamiętam.
No sam wiesz jak jest, no chujowo totalnie.
Rozumiem, rozumiem. No dobra, ale musicie się pozbierać jak najszybciej, bo no są pewne komplikacje, zaraz, zaraz wam to wyjaśnimy. Ogólnie tutaj jest mały Seul. Tutaj wasi ludzie są bezpieczni, tu was nikt nie ruszy, żaden menel was nie okradnie. No chyba że jakieś incydentalne przypadki. Yy, więc troszeczkę objedziemy go. Tutaj jest centrum. Tutaj się odpierdalają różne rzeczy, więc na to nie zwracajcie uwagi. Tutaj ludzie umierają na co dzień. Tu jest Lucky Plucker. Tutaj najczęściej możecie spotkać kogoś od nas, naszych ludzi. Eee, bo tutaj główny, główne miejsce do żarcia. Jakieś żarcie jakiekolwiek jest, chujowe, bo chujowe. Nie polecamy jeść, ale
Szyby takie brudne, czy zabite dechami?
zabite dechami. Tam taki Damianek jest pierdolnięty, wiesz.
Aha.
Tutaj po lewo możecie zobaczyć, tutaj jest nasz y, parking gangowy. Y, I tutaj jeżeli będziecie chcieli przejechać, to tutaj zostawiacie auta. Tutaj wam nikt niczego nie ruszy. Menele wiedzą, że z tego parkingu nie można nikomu kół zajebać, ani, ani paliwa wypompować i tak dalej. Jakbyście coś chcieli, to tutaj jest sklep i to jest jedna sprawa. Tutaj mamy sklep, a za rogiem mamy Ammunition. Planujemy przejąć te interesy po to, że...
Ale coś nie idzie.
Nie, nie, po to... Nie, spokojnie. Dzie- Dzięki waszej marihuanie na spokojnie damy sobie radę. Yy, bo chcemy wykupić te, te, te interesy i zrobić firmę fasadową.
A, trzeba jakoś prać te pieniądze.
O, to, to już nawet ktoś od was przyjechał.
Nie nasz.
Jak nie nasz, jak zielona. Barwy takie jak wy.
Że sobie przefarbował, to nie znaczy, że nasz. Nie mamy w asortymencie takich pojazdów.
Tutaj macie Ammunition i jak jeżeli byście chcieli, to po taniości, jak już ogarniemy sobie tą firmę fasadową, będą spluwy. To będzie też zajebisty sposób na importowanie bardzo drogich yy, i też na przykład, nie wiem, jakichś materiałów wybuchowych czy coś.
O.
To jest normalne, nie bój się. Tutaj jest moje auto, tego też nikt nie rusza. I tutaj jest główne miejsce małego Seula, tu jest centrum naszych operacji, tu najwięcej rzeczy rozmawiamy. Nie bójcie się, tu, nie bójcie się, tutaj żadne ściany nie mają uszu, gdyż tutaj każdy podsłuch i każda kamera jest zapierdala, zapierdalana skrzętnie przez meneli, yy, którzy są...
Zanim się, po-, zanim się pojawi, mówisz?
Tak, yy, meneli, którzy są pod naszym tutaj, yy, pod naszą komendą. Ogólnie, jak to robimy z wypłatami dla zielonych? Dla chłopaków od zielonych?
Jeszcze raz z czym?
Wypłaty.
Frank, to do ciebie.
No, bardziej ciocia Moli, jakim były wcześniejsze warunki.
Jakie... Co, co, co chłopacy dostawali za ten? Yy...
Nie mają tam nawet kiblów, więc straszne rzeczy tam się działy.
Ja nie wiem, ja się tym nie zajmowałem. Ja się zajmowałem tylko kuracją chłopaków, którzy dostali gdzieś w pierdol albo po strzelaninie jakiejś, do mnie przychodzili.
Mm, Wiktor, co im dawałeś za robotę?
No różnie bywało, wiesz. E, czasami wpadały dwie bańki, a czasami pięć.
Kurwa. To dużo.
Bańki masz na myśli tysiące czy miliony? Bo kurwa... Jakbyście mieli miliony, to raczej byście mieli kible w domach.
Ale oni są upośledzeni, nie zapominaj o tym.
Dobra, bo inaczej. Na przykład, że- żeby dać przykład. Bierzesz swojego chłopaczka i mówisz, masz tutaj dwadzieścia, albo powiedzmy, masz tutaj pół kilograma marychy i idź to sprzedaj. Jak to sprzeda, to ile dostaje?
No to mówiłem, no zależy, no, za dobrze wykonaną robotę przez cały miesiąc. Oczywiście dostało tam pieniądze po, po kolei. No tak od dwóch do pięciu baniek.
Tysięcy, rozumiem.
Tak, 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 tak.
Kurwa, dużo. Frank.
No ale to wiesz, interes się kręcił.
No, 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 to teraz wepchniemy jakąś gadkę, że cała wojna wszystko zmieniła, nie ma za bardzo środków, tak dalej i im się obniży.
Tak, inflacja weszła.
Tak, tak, tak.
A, bo wyszła inflacja, to było więcej.
Dobra.
Podstawowa ekonomia, kurwa.
Dobra. Ugadamy to i damy wam znać, ile macie dawać swoim chłopakom za robotę. Yy, kolejna sprawa, muszę wam pokrótce powiedzieć, kto jest od czego. Frank, czyli tutaj jest szefem naszej malutkiej organizacji Mały Seul, naszego małego gangu, więc on tutaj ma najwyższy głos ze wszystkich. Ja jestem zastępczynią. Mamy jeszcze szefa Meneli, więc można powiedzieć ochrony, Eustachego, jego poznacie wkrótce. On niedługo przyjedzie do was z naszego polecenia na Mały Seul o to, żeby ogarnąć waszych chłopaków, co mają robić i tak dalej. Więc on, y, przygotujcie się na jego przyjazd i powiedzcie, że zieloni, czyli wasi chłopacy ma, mają się go słuchać. Ym, Jest jeszcze kilku znaczniejszych meneli, ale to nie jest istotne. Można jeszcze tutaj kontrolera jakości. Można tutaj wymienić, czyli Józka Barmańskiego. Też jest takim menelem, ale powiedziałbym, że premium. Więc y, on też jest od nas.
Menel Premium pierwszy raz spotykam się z takim założeniem.
A, a nie, to u nas to tak często. Jan Śnieg. Yy, jego on rzadko bywa, więc y, u nas musiał wyjechać, więc y, Nie za bardzo mogę tutaj coś o niej powiedzieć. No jedna z osób decyzyjnych, Jessica Morningstar, ona tutaj zajmuje się od wszystkiego, od niczego, więc to też możecie się z nią spotkać. Ym, no co z ważniejszych osób to chyba tyle, no. Chyba że kogoś jeszcze, jeszcze nie wymieniliśmy, Frank. Z ważniejszych.
Stachy był? Bo się wyłączyłem.
Tak, tak, Eustachy, tak, Eustachy był.
Oj, to wszystko.
Dobra, to tak. Yy, wszystko wiecie. Czeka, tutaj yy, macie nasze wizytówki na zasadzie proszę sobie z ten, zróbcie z, z kurwa, daj numer telefonu. Musimy sobie tutaj, Jezu, jakaś nadpobudliwa jestem. Dobra, spisany. Dobra, spisany. Dobra. Więc na ten telefon yy, dzwońcie. Jeżeli to będzie coś do Franka, dzwońcie do mnie. Jeżeli ja to zatwierdzę, to przekażę to Frankowi i tyle. Dobra.
Nie.
Yy, z menelami to już się sami ugadacie i tak dalej i, i z innymi. Dobra, to tak. Ty, Frank, możesz zostać. Ja ich odwiozę do nich. No i tyle. Zaczynacie nową erę, kurwa, w tym biznesie. Nową erę. Świetlaną. Dobra. Zapraszam. Jak się wam podobają nowe realia, w których musicie uczestniczyć?
Czy ja wiem, tamte miały chociaż coś ciekawego. Teraz można się nudzić prawie.
Wiesz, no, pamiętaj, że gdyby nie my, to was by już w ogóle nie było. Bo fioletowi sama widziałaś, co robili z waszymi chłopakami.
No widziałam.
Więc no, jesteście nam coś winni. Więc współpracą osiągniemy po prostu lepszą przyszłość dla nas, dla waszych dzieci. Wzbogacimy się. Prędzej czy później zdobędziemy władzę w tym mieście. Dobra. Wysiadka. I w kontakcie jesteśmy.
Jasne.
Mhm. Tak.